A we wszystkim. Och, jak mi dobrze, moi drodzy. Weźmy się do roboty, słuchajcie, moi drodzy, sobota. Trzeba coś zrobić, moi drodzy. To dobra, dobra i zła wiadomość. Słuchajcie, zła wiadomość. Wszystko jest drogie, moi drodzy. Wczoraj pojechałem sobie zakupić taką stal do takiej firmy, która robi piece. Tutaj u nas taka regionalna. No i moi drodzy, zakupiłem troszkę stali. Jak tutaj widać, jest tutaj troszkę cien-, cien-, cienkiej blaszeczki. To jest chyba dwójeczka, jak się nie mylę. Nawet bym powiedział, że to jest nawet półtora. No i parę takich grubszych blach. Wziąłem wagę. Dlaczego wziąłem wagę? Bo zaszokowała mnie, słuchajcie, cena. Nawet, nawet waga nie chce działać? No, działaj. No, dziadu. Kur... O, już działa, no. Potrząśniesz to jak kurde we wszystkim. Ja tutaj wezmę tę stal, słuchajcie, na wagę. Nie, nie, jeszcze nie waż. O, słuchajcie, trzydzieści jeden kilogramów. Czy to jest dobrze widoczne? Słuchajcie, ja za te trzydzieści jeden kilogramów zapłaciłem trzysta złotych. dziesięć kilogra-, dziesięć złotych za kilogram takiej blachy. Ona jest czysta, no tutaj nie powiem. Troszkę jest pordzewiała jedna. Sam ją wyszukałem. Słuchajcie, to nie ma dużo. To nie ma dużo. trzysta złotych. Patrzcie, trzysta złotych. Tak sobie myślę, czy to już jest koniec świata? Czy nam już aż tak jest dobrze, że nie musimy nic kupować? No ale nic, dobra. To pojechałem sobie takie do, do takiej firmy, ale humor mi się poprawił, <laughs> bo jeszcze jednym zakupie. Oczywiście panią prezes zawiozłem do fryzjera, także miałem czas, pojechałem, wiecie co. Kobieta czuje się dobrze po wizycie u fryzjera, także ja czuję się dobrze po wizycie na złomowisku, moi drodzy. Ja czasami chodzę na złomowisko, bo to lubię chodzić. I co tam znalazłem? Coś bardzo długiego, stalowego. I to mnie ucieszyło, bo tam <laughs> kupiłem to prawie za darmo. Dobra, chodźcie, gdzie to leży? Rozciągnąłem tutaj aż, jak tutaj widać. Zobaczcie, co tam na tym złomowisku znalazłem. Słuchajcie, sznur, sznur stalowy. I zawsze taki sznur chciałem mieć, wiecie, zawsze taki sznur, zawsze tak, jak to się mówi, już niedługo przymierzam się do wyjazdu do lasu, bo trzeba tam parę sosenek ściąć. Patrzcie, jaki on jest długi. Słuchajcie, ja pierdziel, ja się patrzę. <laughs> trzynaście milimetrów. Mierzyłem go, możemy go później zmierzyć. trzynaście milimetrów. Słuchajcie, koło dwudziestu siedmiu metrów. Zauważyłem go na złomowisku. Nie od razu, słuchajcie, tam pochodziłem. To się mówi, pół godziny miałem, czterdzieści minut miałem w sumie, pół godziny pochodziłem sobie jak ten szczur. Kurde, tam, tam zajrzałem, tu zajrzałem, tam zajrzałem. Moi drodzy, i wypatrzyłem go. Był zwinięty. Nie nagrywałem tego, bo tam na złomowisku dużo osób się kręciło. Nie chciałem tam nagrywać. Nawet właściciela nie było, także wypatrzyłem go tam w kąciku. Był związany. Nawet nie wiedziałem, że to jest dwadzieścia siedem metrów. Moi drodzy, dwadzieścia siedem metrów. I dzisiaj co? Zrobimy dwie liny. Dwie liny po trzynaście metrów. Zaprawimy ją. Tak profesjonalnie. Także o.
Fajna, fajna. Macałem ją, wiecie, myślałem, że ona gdzieś w pewnym momencie jest jakaś przetarta czy coś. Nie, jest super. Słuchajcie, jak nowa, jak ze sklepu. Może nie jest taka czysta, no. No, już trochę leży. Pewno leżała i czekała na mnie. No, zawsze chciałem, mówiłem, że zawsze chciałem mieć taką linę. Wiecie, bo ja do lasu, to jadę z takim łańcuszkiem, jak się kiedyś krowę przypinało. A wiecie, ja tam w lesie, wiecie, jak ja w lesie tnę, ale teraz, teraz mając taką linę, to już będzie profesjonalny wyrąb drzewa. <laughs> Zetnę dwie sosny, no. Ja myślę przeciąć to na pół, jakieś trzynaście metrów i ładnie zaprawić. No, jakieś takie oczko zrobić, takie fajne, żeby, no, no. A, i nie wspomniałem, dlaczego mi się tak miska ucieszyła. Moi drodzy, po takim wydatku tych blach, co tam kupiłem za trzysta złotych, to to kupiłem za sto złotych. Za stówkę nam to było, to ważyło jakieś dwadzieścia chyba kilogramów. Bo to też na wagę, tak, tak, jak, tak jak odzież używana, <laughs> to też jest wszystko na wagę. pięć złotych za kilogram, moi drodzy, stówkę zapłaciłem. A później sprawdzimy, ile kosztuje taka lina. No nie wiem, na Allegro czy na jakimś innym, innym portalu, gdzie można kupić takie rzeczy. Także ja ją przecinam na pół i robimy dwie liny po trzynaście metrów. Wierny mój pomocnik, no. No tabak, trzymaj w zębach, no. Tnij, tnij. No, dawaj. <laughs> Dobra, uciekaj, bo ci zaraz oczka się napruszy. No, coś tako będzie. A, tako będzie rura.
Sznur jakiś.
Może to jest cóż, bardzo fajna taka giętka jest. Podciągniemy troszkę bliżej na słońce, niech to troszkę wyschnie. Troszkę tu oczyszczę, bo chciałbym, żeby to troszkę wysechło. Pasowałoby czymś tu zabezpieczyć. Wiecie co, pomyślałem, że zabezpieczę taśmą izolacyjną. No nie wiem, czy to zda rezultat, ale zabezpieczę. Bo to wiecie, czasami coś złapać, tutaj można sobie nawet tutaj przeciąć, no, przerwać rękawice. To zrobię z dwóch stron, z jednej i z drugiej strony. I oczywiście, nie wiem, czy wspominałem, zakupiłem takie dwie końcówki, tak jak tutaj o. Nie wiem, to odkręcane, takie fajne. Podobają mi się, no. No i zaciski. Zaciski, no takie zaciski kupiłem, no. To kosztowało mi, to kosztuje pięćdziesiąt złotych, a zaciski po piątaku, czyli na każdą linę zrobimy pięćdziesiąt złotych i dwadzieścia złotych za zaciski, czyli siedemdziesiąt złotych, plus pięćdziesiąt złotych lina, bo stówkę zapłaciłem za całość, czyli połowa to będzie pięćdziesiąt złotych, czyli zapłacimy razem w sumie sto dwadzieścia złotych za taką linę trzynastometrową. A, oczywiście, taśma. Poczekamy, aż troszkę przesechnie do słoneczka. Ja tam obczyszczę z drugiej strony. To musi być, słuchajcie, to musi być profesjonalne zaprawienie liny. No, wiem, że niektórzy y, po prostu zaplatają tę linę, mają takie zdolności. Ja takich zdolności nie posiadam. Także jak to się mówi, zrobię to po swojemu. No, także tutaj można kupić takie metalowe jeszcze oczko. Ja to widziałem, ale to jakoś mi nie pasowało tutaj. Takie było malutkie. Ja to spróbuję takie oczy porobić dość duże. O. Także tutaj tak ładnie zrobimy. Wyciągnąłem właśnie walcarkę moją, bo będę profilował e, takie profile pod, pod błotniki, pod Ursusa. No, także wyciągnąłem sobie ją, żeby mieć. Muszę jeszcze kupić taki płaskownik, nie wiem, szóstka albo ósemka, taki dość szeroki, albo z jakiejś blachy, no. Nie wiem, czy to da rezultat, ale wiecie, zawsze to będzie troszkę inaczej. Ta taśma może nie jest do tego. To powinno być taki, taka, taki kapturek aluminiowy.
Czerwony?
Nie, <laughs> nie aluminiowy taki. Wtedy to by dało rezultat, ale to tak, wiecie. Oj, tak, taka prowizorka.
Prowizorka.
Zobaczymy, jak to długo. Może coś pomyślę, za, może coś zakuję tutaj. No nie wiem, na razie zrobię tak, żeby tu się nie pokaleczyć. Zawsze to coś da. Także najwyższy czas zrobić coś pożytecznego. Dobra, klucz jest naszykowany. Tak to będę robił. No, ojejciu. Takie ucho zrobię. O, to nie takie proste, słuchajcie. O kurczę. A. Nie wiem, takie zrobić tu i tu. O ja pierdzielę. Daję drugie życie przedmiotom. A, kurwa. <laughs>
No i tak to będzie wyglądać.
Spoko, spoko. Daj jak byka za rogi. O, o, to, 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 to. O, patrzcie, już jest inaczej. Już jest dobrze. Na razie trzeba przygotować linę, bo trzeba ściąć parę drzew. Chyba dwie sosny zetniemy. Brakuje nam na materiał na łaty. Tak już zapowiedziałem. Jak tylko skończę tytoń, a jeszcze tytoniu nie skończyłem, także myślę, że około dziesiątego marca już będzie koniec z tytoniem. Także już bierzemy się za suszarnię tytoniu. Szybciutko, póki jeszcze nie ma żadnych robót. Już tam pewne obliczenia robię. Co miesiąc jest inna cena. Także jakieś chyba czterdzieści pięć złotych będzie kosztować metr kwadratowy ee, blachy trapezowej. dziewięć tysięcy plus obróbki. Plus już tam będzie, jak już metr kosztuje czterdzieści, to blacha płaska. No z dziesięć arkuszy, może więcej trzeba będzie. Gąsiory będę robił też. Także tu też będzie poprawka do takiej maszyny. Będę, pokażę wam, jak, jak maszyna wygląda, taka własnoręczna, do gię, taka giętarka do blachy. Też sam ją zrobiłem. Ja, ona troszkę źle zrobiona jest, ale... O, i tutaj się skręcę, widzicie. Ładnie wyszło, co? Jak, jak mówicie, wyszło fajnie? No. O, w sumie jedno ucho mamy.
A na drugiej stronie założymy takie, ja nie wiem jak to się nazywa. Także zrobimy linki dwie. Nie wiem. Może za tydzień, za dwa pojedziemy do tego lasu, tylko ten tytoń chcę skończyć. Na wszystko dobra, słuchajcie.
Nie ma trzymać.
O, patrzcie. Po co ja się męczę? No, człowiek się musi uczyć, no. No wszystkim tutaj wezmę taką zrobię. Już to trytka zostanie, moi drodzy. Zostanie. Poszukam jeszcze drugich nakrętek, żeby skontrować to.
Nie?
No, już prawie jest, no. Teraz wsadzimy to. O! No i pięknie. O. Chociaż myślałem po tamtej stronie zrobić hak taki zaczepiany, ale hak kosztował drogo. To troszkę mniej kosztowało. No. Także zobaczymy, czy się ładnie zwinie. O! Sprężynuje. Jedną linę już mamy. Za chwilę będzie druga. Trzy czwarte roboty zrobione. Także przyjdzie się czymś posilić, moi drodzy. Niby jest tak, niby słońce to świeci, ale w cieniu już jest troszkę gorzej. Także ja tutaj o, dziś, na dzisiaj taki obiadek to barszczyk czerwony oczywiście. Bardzo smaczny. No, polecam wszystkim. No,
To uszła przecież. Jak śledzika.
no ściągnę tę czapeczkę. Oczywiście muszę sobie usiąść, moi drodzy. Dobra, wyłącz już. O. No, trytytka na wszystko. No trzeba sobie, słuchajcie, pomóc. Głównie wszystkie prace wykonuję sam. Także muszę mieć coś tam jakiegoś. Oprócz, no, razem z tabakiem. Tabak to już jest gospodarz. Wiecie, ile on je? Kurczę, jaki on dobry do jedzenia. Ja zobaczę, jak będzie w lecie tytoniu pilnował. Będę go brał na sarny, na jelenie, na kojoty. I można spokojnie iść do lasu, moi drodzy. Spokojnie z takimi linami można iść do lasu. Panie dyrektorze, proszę się zbierać, ubierać kalosze i jedziemy do lasu.
Tak jak rok temu.
Tak jak rok temu. Miłej niedzieli wszystkim życzę, smacznego obiadu. Trzymajcie się do następnego.